Witam was wszystkich w kolejnym odcinku na moim kanale. Nagrywam ten film w sumie o 2 rano, bo jest strasznie gorąco za dnia, więc też nie dziwcie się, że mogę mieć troszeczkę zmęczony głos. No i co no, nie przedłużam zbytnio. Ogólnie to craftowanie, które będzie, jest tutaj 147 refów, czyli 49 czapek, jak policzyłem przed nagraniem. I to craftowanie jest już po update'cie, który wyszedł teraz ten letni, więc może mi jakieś dropną te nowe czapki i przy okazji zobaczymy sobie na tym odcineczku. No i ten odcinek dostajecie, ok, to już miałem, to jest tanie, ile pamiętam, chyba z 1,44 refa. Ten odcinek dostaniecie generalnie dzień po filmie z update'u, więc w sumie też raczej rzeczy no, o update'cie tutaj w tym filmie mówić nie będę. Ta czapka to pamiętam, że też była tania, ale moim zdaniem jest spoko do Heavy'ego, więc jak ktoś tam no, chce tą czapkę, to ja po prostu rozdam. I słuchajcie, teraz robimy tak, generalnie podczas tego filmu. Na końcu filmu będziecie mieli takie, powiem, króciutki jeszcze giveaway na kilka czapek. Czapki generalnie, które tam będą rozdawane, będą troszkę droższe i one wszystkie trafią do jednej osoby, słuchajcie. I co trzeba zrobić, aby no, wygrać te kilka czapek i kilka, w sumie jeszcze tam kilka innych rzeczy dołożę. Po prostu napisać, słuchajcie, komentarz i komentarz z największą ilością odpowiedzi dostanie te wszystkie itemy. A jeżeli wy po prostu no, sądzicie, że nie macie na to szans zwyczajnie i tak dalej, no to zwyczajnie, o, to jest spoko czapka. To zwyczajnie po prostu możecie dać no, <clears throat> lajki pod tym filmem i robimy tak jak kiedyś było pod innymi właśnie filmami z craftowania, czyli 10 łapek w górę równa się jedna czapka. Po prostu wiecie, no standardowo po prostu piszcie swój trading w komentarzach. Jak coś nie wysyłajcie samego linka, ponieważ wam YouTube ten komentarz da do spamu, bądź też usunie i go ja go nie będę widzieć, ale wy go będziecie widzieć. O, to jest spoko czapka. Więc po prostu, no nie, napiszcie, załóżmy, nie wiem, siemka i wlejcie ten swój trading. Jak coś nie musicie ucinać tylko tradinga, bo mi to różnicy nie robi. Dobra. No słuchajcie, no z tego co póki co patrzę. O! O! Nie wiem, ile to jest warte, ale podoba mi się to. Może to ma być trochę drogie. Z tego co na razie patrzę, to mogę być plus minus przy zerze, ale raczej jestem lekko na minus. Chociaż już chyba bardzo na minus. Nie wiem, nie jestem pewien. Bo z tego co widziałem, to na początku było takich dużo shitowych czapek. To jest fajna czapka, tylko chyba to są takie... Chyba to są do salda, jeszcze tutaj zobaczmy ogólnie tą czapkę, bo chyba mi się wydaje, że to są takie czaszki tutaj, tak, zamiast granatów. Dobra, to jest tanie na pewno. Jest raczej 1,44 refa kolejne, więc raczej na minus jestem znowu ponownie. Ogólnie przypominam, o, to jest troszeczkę drogie. Troszeczkę warte, mogę tak powiedzieć. Też od razu no, przypominam, że no, nie opłaca się teraz zbytnio To chyba też jest, to się tam chyba kosztuje. Nie opłaca się też zbytnio tych czapek craftować, więc od razu odradzam wam robić to, co ja robię, czyli przewalam refy. To jest fajna czapka. Prędzej już wolę, byście, wam radzę, byście coś po prostu sobie kupili, bo ja w tej chwili przewaliłem ile? Z 3, 4, nie, w sumie no około 4 kluczy chyba przewaliłem w tej chwili. O, też nawet spoko, tylko raczej tanie. Fajnie wygląda, ale raczej tanie. Więc wam to odradzam, już prędzej wam radzę, abyście kupili sobie jakieś klucze czy coś i nie wiem, kupili sobie to już, nie wiem, jakieś Australia czy inne tam, nie wiem, pozbierali sobie na coś, co tam po prostu znaczenie, no, chcecie. Już szczerze bardziej sądzę... O, to jest fajna czapka. Już bardziej w sumie sądzę, że bardziej na profit jest craftowanie, załóżmy, że nie craftowanie, kupowanie biletów manką i po prostu no granie. Znaczy, no wiecie, te bilety NFM, nie? Po prostu granie ludzi kontra maszyny, no i już prędzej wam coś tam ciekawego dropnie, co możecie, nie wiem, po prostu sobie brać i po prostu mieć, tak? Nie wiem, jakiś killstreak nawet, nie wiem. O, to jest fajne. Nad jakieś tam Australium, czy obojętnie co tam po prostu zwyczajnie, no po prostu może wam coś ciekawszego dropnąć niż tutaj. A to sądzę chyba, że craftowanie broni byłoby też bardziej, powiem, profitowe niż to, co robię aktualnie, czyli <laughs> przewalam refy. Zresztą też mam taki zamiar zrobić też odcinek kiedyś z craftowania broni, więc no, jeżeli chcecie craftowanie broni, to też napiszcie w komentarzach. Zresztą już mam tam przygotowane chyba, o ile pamiętam, kilka żetoników już tam sobie przygotowałem, ale to potrzebuję ich znacznie, znacznie więcej tych żetonów. Oraz do tego jeszcze tam będę potrzebować tego dużej, dużej, naprawdę bardzo dużej ilości scrapów. Na razie teraz tutaj widzę, że niezbyt fajne mi czapki dropią z wyglądu, więc też nie wiem, czy są drogie. Wiem, że to jest natomiast fajne. No to chyba to jest takiej jednej gry, ale nie pamiętam, jak się ta gra nazywa. To była taka gra chyba na PlayStation, co były takie właśnie roboty i to właśnie było takim czymś w rodzaju kota. Nie pamiętam, jak to się nazywało. Dobra, zostało nam troszeczkę tych czapeczek jeszcze do zrobienia. To jest śmieszna czapka. Ale to się komponuje chyba z tym, o ile pamiętam, z tym właśnie katmańskim uczesaniem. O, za to to jest fajna ten czapka do skauta, ja chyba sobie ją zostawię. Bo mi się wydaje, że jakbym ją sobie pomalował generalnie, to myślę, żeby wyglądała na spoko. Jakbym właśnie sobie ją pomalował i dałbym sobie na skauta na tam właśnie cały różowo. Już zobaczę to sobie potem po odcinku. O, <laughs> Katiusza! To jest akurat fajna czapeczka do Heavy'ego. Mam taką jedną, więc mogę wam tą na pewno śmiało tą czapkę rozdać. Też przypominam właśnie, jeżeli chcecie jakąś tam czapkę, nie po prostu dajcie to właśnie ten trade link i nie wiem, no napiszcie właśnie, jaka to jest czapka, którą... <laughs> Śmieszna czapka. No właśnie, załóżmy, chcecie, po prostu piszcie mi tutaj nazwę tej czapki, no i ja wam ją rozdam. O drugi raz jakiś tam coś tam broda z okiem, więc to też brzydkie jakieś. O, za to te woski są fajne do Enga.
Dobra, zostały jeszcze dwie czapki. Teraz tutaj mamy. O, ta broda jest fajna, na to ją na Engu używam, ale chyba zmienię sobie na tą z... Ja sobie zostawię tą brodę generalnie, to miała te lampki. Bo to było nad spoko, nie? Dobra, generalnie zobaczymy, jak mi te czapki wypadały. Tak plus minus. No, nie wygląda to zbytnio obiecująco. Ja sobie to tam potem jeszcze szybko zobaczę wszystko, co i jak, ile kosztuje. Sądzę, że to może trochę kosztować, chociaż nie wiem, bo wiem, że to mi się po prostu podoba. To może na pewno kosztować, to. Te dwie czapki na pewno coś tam mogą kosztować. To chyba też mi się wydaje, że może coś tam kosztować. To niezbyt, to może coś kosztować i to. To coś kosztuje, to wiem. Ten tłuszczyk też może coś około 3 refa, myślę, ale nie jestem pewien. No a stąd chyba tylko będzie to w miarę. <laughs> I też myślę, że to, na to jak ta czapka jest, nie wiem, tania, to myślę, że i tak jest fajna. No i co, to było na tyle w tym odcinku. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Przypominam właśnie, abyście no po prostu poczekali do końca tego filmu. Za chwilkę wam teraz pokażę tutaj ten właśnie owy giveaway na te kilka czapek. Oraz no generalnie przypominam o tym właśnie, abyście wysłali ten trading i pisali właśnie, jakie tam chcecie te czapki. Do zobaczenia, cześć! Mówiłem o tym, że na końcu tego filmu będzie konkurs, także też i tutaj prezentuję wam rzeczy, które możecie po prostu wygrać. Jedna właśnie może osoba wygrać. No, przypominam po prostu napisać jakikolwiek komentarz. No i osoba, która będzie miała najwięcej odpowiedzi pod tym komentarzem, najlepiej właśnie też z tradingiem, po prostu wygrywa te wszystkie tutaj rzeczy, które tutaj są, te wszystkie przedmioty. Zarówno te czapki, skinki, kurioza i tak dalej, i tak dalej. Więc no napiszcie po prostu ten komentarz i życzę powodzenia.